Siemanko, mamy obecnie styczeń i znajduję się w miejscu, gdzie wkrótce odbędzie się to piękne wydarzenie sportowe. Jestem w Portimao, a tutaj jest plaża, na której to wszystko będzie się odbywać. Praia da Rocha, jeśli oczywiście dobrze wymówiłem nazwę. Wejdę trochę wyżej na punkt widokowy, który tutaj jest, aby pokazać Wam ją w całości i tutejsze okoliczne klify. Po tej stronie mamy widok na plażę bardziej dzikie, a z drugiej strony w pełnej okazałości właśnie ta plaża. Tuż nad plażą jest taka główna ulica, gdzie jest mnóstwo wszelkiego rodzaju sklepów, naprawdę gdzie można kupić wszystko. Są również markety, restauracje, kawiarnie i wszystkie punkty, które są potrzebne do komfortowego spędzania czasu. Dookoła całej plaży jest deptak i przy tym deptaku, tak jak widzicie tutaj, jest pełno restauracji. Nie brakuje w nich wszelkiego rodzaju jedzenia. Można kupić pizzę, makarony, są też potrawy dla wegetarian, potrawy mięsne, kawiarnie, desery, wszystko, co człowiek sobie tylko wymarzy. Fajne jest też to, że oni dbają o ten piasek cały rok. Tutaj jeden z najlepszych i najprzyjemniejszych w dotyku, z jakim miałem okazję obcować. Sporym urokiem tego miejsca są klify, które otaczają całą plażę i tworzą ten piękny krajobraz. Są bardzo klimatyczne restauracje z przepięknym widokiem. Muzyki w lokalach również nie brakuje. A tędy można wyjść sobie z plaży i tam na górze jest ta uliczka, którą pokazywałem, na której są wszystkie inne sklepy, kawiarnie i również restauracje. Przy samej plaży jest plac zabaw dla dzieciaków. Jest również plażowa siłownia.